Mo- momencik. Przepraszam, trochę trema mnie zjadła, miałem dostać tutaj głos. <clears throat> Był Gierdych. On był w, w PiSie. Wie pan, to było pod Sejmem. Ja na niego patrzyłem i szczęście było takie, że był z córką, bo miałem ochotę mu podejść i powiedzieć, co ty człowieku tutaj robisz? Ty byłeś z nimi, ty im pomagałeś. A teraz, kiedy on pokazał, że możemy napisać pismo, że możemy to pismo wysłać, ja bym poszedł za nim w dym. I tak samo za Ewą Braun. Tfu. <laughs> Nie, cofam, trema. Ewa Wrzosek, tak. <laughs> Tak samo, tak samo za, i za takimi ludźmi, którzy pokazują sprawczość, po prostu jesteśmy gotowi pójść. Sprawczość. Bo inaczej w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku naprawdę przegramy te wybory. Naprawdę. I tutaj nie, przepraszam, bo to jeszcze nie wszystko jest. Bo jak możemy pójść za taką osobą jak Adam Bodnar, który pisze listy? Niech on napisze list do Bąkiewicza, może pan Bąkiewicz się z, z granicy u, u, usunie, bo jak nie, to będzie mi przykro i będę, i będę, będzie mi przykro i no. Dobrze, no ale ja mówię o takich ludziach. Są potrzebni ludzie sprawczy.